To niewątpliwie będzie zakup roku. W szpitalu powiatowym stanie tomograf. Takie urządzenie jest na liście życzeń wielu placówek medycznych, a Zachodnie Centrum Medyczne od lat czyniło starania mające spełnić to marzenie. Konsekwencja w działaniu przyniosła efekty. To będzie przełom w diagnostyce medycznej w powiecie krośnieńskim.
Tomograf to dzisiaj jedno z podstawowych narzędzi diagnostycznych. W zeszłym roku zakupiliśmy nowy bezawaryjny rentgen. Robimy krok do przodu. Udało się pozyskać środki na zakup tomografu, co rzeczywiście pozwoli lepiej diagnozować pacjentów. Nie będzie trzeba jeździć i ustawiać się w długie kolejki do Zielonej Góry, Świebodzina czy Żar. Będziemy mieli tomograf na miejscu i na miejscu będzie można było, będzie można też przeprowadzać badania.
Tomograf jest urządzeniem, które można porównać do aparatu R T G, jednak podczas badania robi kilka tysięcy ujęć badanego narządu, które komputer łączy w jeden trójwymiarowy obraz. Zakup i uruchomienie urządzenia to krok milowy w rozwoju szpitala.
Jest duży postęp, tak? Jest całkiem inaczej zorganizowana strona techniczna, personel jest zgrany i podstawowe drogi działania diagnostyki są już opracowane. Czyli jest radiologia, jest dobrze funkcjonujące laboratorium, są określone procedury postępowania w niezbędnych sytuacjach.
Kiedy możemy spodziewać się tego urządzenia w Zachodnim Centrum Medycznym? Na jakim etapie są obecnie prace? Pytamy i sprawdzamy.
Trwają prace nad dokumentacją projektową. Program funkcjonalno-użytkowy ma być gotowy w marcu i na jego podstawie zostanie ogłoszony przetarg zaprojektuj, wybuduj i dostarcz. I miejmy nadzieję, że na przestrzeni około półtora roku będziemy mogli już z nowego tomografu korzystać.
Sam tomograf komputerowy to nie wszystko. Do tego potrzebna jest także odpowiednia infrastruktura. Obecna będzie musiała zostać zmodyfikowana i rozbudowana.
Dzisiaj na terenie szpitala znajduje się osobny budynek nazywany Zakładem Diagnostyki Obrazowej. Tam między innymi jest umiejscowiony aparat rentgenowski czy urządzenia do badania U S G. I również w tym budynku chcielibyśmy umieścić tomograf. Jest on za mały na to, żeby dostawić kolejne urządzenie, stąd wymagana jest rozbudowa, jak również łącznik, który pozwoli z głównego budynku szpitala przedostać się suchą stopą do budynku diagnostycznego.
Środki na rozbudowę budynku i zakup tomografu pochodzą z programu Polskie Inwestycje Strategiczne. Do połowy maja starostwo musi rozstrzygnąć postępowanie przetargowe.